Za Damianem byłam Wolta. Za dużo jest. Bo może chciałam jednak zakumplować się z Woltem dla Damiana? Może chciałam przełamać swoje bariery do Wolta, żeby Damian się nie czuł źle? Może to? Ale okazało się, że Wolt jest bardziej szczery niż Damian, co jest kurwa najzabawniejsze w tym wszystkim. Ja Mortozaka nawet nie chcę. Kto ciebie do paszy zaprosił? Wolt i Gruba. Wolt z Grubą mnie zaprosili do paszy. To nie chodzi, czy mnie rzucił, już mam to w dupie. Chodzi o to, jak się zachował potem. To jest dno, to jest dno totalne. A skąd wiesz, że robił tak, żebym go znienawidziła, co? Ale ja właśnie, ja w tym momencie zawiodłam się całkowicie na płci męskiej. Wiesz? W tym momencie całkowicie się na tym zawiodłam, bo facet, który się starał, mając świadomość, że wtedy miałam chłopaka, bo ja miałam chłopaka, ale on się kurwa starał. Starał się na każdym kurwa jebanym kroku. Żeby tak mu odjebało? Po dwóch miesiącach? To jest kurwa coś z nim, nie tak nie ze mną.
Dzięki, Fius. Ja już nawet nie chcę, żeby Stevie mi doradzał. Ja już podjęłam decyzję. Bo ja w tym momencie czuję się martwa w środku. Naprawdę w tym momencie czuję się martwa. Czuję tak, jakby mi kurwa zabrano większą, większą część mnie. Tą część, która była w końcu kurwa szczęśliwa. Tak, Walt mu mówił. Ale przecież nie, ja coś zrobiłam. Ja jestem tą złą. To jest naprawdę... Cześć, Popmeister. Damian jest hipokrytą, sam odwalał. Ja tylko widzi winę u ciebie. No właśnie, to jest najzabawniejsze, że ja jestem wszystkiemu winna, a akcja z grubą w ogóle nie jest podobna. Nie, wcale. Mm. Ani trochę, kurwa, no. Jest nawet gorsza, bo to było przy mnie, ja to widziałam, ja się z tym chujowo czułam. Tylko że ja w przeciwieństwie do niego go nie zwyzywałam wtedy. Wujek Władek, ty chcesz słuchać opinii gościa, który się napierdala non stop? Ja ci życzę powodzenia. Jak on będzie w stanie kontaktować, to kurwa z nim pogadaj, naprawdę. Bo on nie kontaktuje, mózg, mózg, mózg mu już kurwa nie działa. Mózg mu nie działa na to, co ktoś próbuje mu przekazać. Nie? Więc powodzenia. Jak będzie trzeźwy, możesz spróbować, chociaż ta trzeźwość, czekaj. Kiedy on ma do pracy? W piątek. W piątek spróbuj się z nim skontaktować. Będzie trzeźwy, na pewno. Bo Damian na początku nie był dla mnie dupkiem, co jest najzabawniejsze. Serio, Damian na początku szukał codziennie kontaktu w miarę możliwości, pisał do mnie, dzwonił. Naprawdę mega. I widać było, że mogę na niego liczyć. W momencie, kiedy wyjechał z Polski, to kurwa toksyna, że chuj.
Spizgun, będę robiła co chcę. Przynajmniej pokazuję, że jestem kurwa prawdziwa. Wrażliwość Damiana? Psia, Damian i wrażliwość? Proszę cię. Jak ja słyszę o tej, o tej jego wrażliwości, to w tym momencie, kurde, mam ochotę iść puścić pawie i jeszcze go wyśmiać. To jest wrażliwość? We mnie już wszystko siadło. On ryczał? On ryczał po tej domówce? Kurwa. Ja przeryczałam za niego trzy dni. I nawet Wolt może, kurwa, potwierdzić. Przez prawie cały czas na domówce? I jeszcze, kurwa, potem była jadka, i jeszcze potem miałam live'a, odjebało się. Przez te kilka dni naprawdę wylałam sporo łez przez tego debila i... A w tym momencie zabrał mi cząstkę mnie. Serio, zabrał mi cząstkę mnie. I ta cząstka była jedyną dobrą cechą, jaką kurwa miałam. Bo to było coś takiego jak współczucie i empatia. Teraz tego kurwa nie mam. Tak, martwa w środku, bo się odważyłam zrobić live'a. Wiesz czemu się odważyłam? Bo zobaczyłam jego wiadomość na Discordzie i uznałam takie, o nie kurwa, tak nie będzie. Sorry. Ja w tym momencie tak naprawdę inaczej. Nim zobaczyłam te wiadomości na Discordzie, to byłam całkowicie bez emocji. Ale już siadło wszystko. Jak zobaczyłam to wszystko, to, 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 to w ogóle jest, kurwa. Bo właśnie były dni, kiedy gadałam z nim na trzeźwo. I był naprawdę spoko. Serio.